Kopycie kucyki, z tej strony Jeff. Zanim jeszcze zaczniemy, chcę was poprosić o łapkę w górę, o zasubskrybowanie mojego kanału oraz o walnięcie w dzwona obok znaku subskrypcji. Pozwoli wam to nie przegapić najnowszych materiałów na moim kanale. Z góry dziękuję, a teraz lecimy z materiałem.
Please approach SCP-173 for testing.
Kopyciu kucyki, z tej strony Jeff. Dzisiaj rysuję obrazek, który miał być do, powiedzmy, mojej creepypasty, mojej wersji Jeffa the Killera. A dlaczego taki obrazek jak rysuję? Ze względu na to, że w mojej wersji Slender kontroluje Jeffa, a Jeff nie jest specjalnie chętny do takiej współpracy. No, powiedzmy, że Jeff jest dobrym ogierkiem i wcale nie chciał zabijać. On to robił tylko przez wpływ Slendera. On na tym rysunku ma się bać. Będzie tam widać macki Slendera, co pokazuje wpływ tego wysokiego kapcia bez ryja. Ale no, trzeba mieć nadzieję, że ktoś będzie chętny, żeby to zobaczyć. No, od razu mówię, że będzie opublikowana moja creepypasta, jak skończę pisać ponyfikację Liu, bo od jakiegoś czasu nie miałam w ogóle na to czasu, więc przestałam. Będę musiała to przeczytać i zobaczyć, co mogę tutaj jeszcze poprawić w historii Liu. A że ponyfikacja historii Liu ma być autorska, czyli w 100% po mojemu, to będę musiała no, sporo pokombinować, jak tu wpleść do tego historię Jeffa. Chcę też wpleść parę elementów z już istniejących historii, czego jest całkiem sporo, żebym nie skłamała. To myślę, że powinno jakoś ciekawie wyglądać. Oczywiście też musiałam zmienić oczy Jeffa. Nie chciałam używać tych, które już wcześniej były, ze względu na to, że on nie wyglądał, jakby był przestraszony. Wolałam, żeby oczy bardziej reprezentowały ten strach.
A że oryginalnie Jeffuś się niczego nie boi, to to było dość ciężkie, jak mam być szczera. Oczywiście moja creepypasta pojawi się za jakiś czas. No, zobaczymy, kiedy dokładnie, bo sama nie wiem, kiedy mi się uda napisać ponifikację Liu. Ale jak się uda, to Was poinformuję. Teraz trochę o rysunku. Miałam dłuższą przerwę od rysowania, spowodowaną brakiem weny znowu, więc tak troszkę zapomniałam, jak rysować i rysunek nie wygląda za dobrze, tak szczerze mówiąc. No fakt, starałam się jak mogłam, żeby wyglądał chociaż jak kucyk, a nie jak jakaś pokraka czworonożna, ale i tak szyja wyszła mi zbyt krótko. No, kopyta wyglądają, jakby były połamane, tak szczerze mówiąc. Jedynie z czego jestem zadowolona, to z jego pyszczka. Fanart, na którym miałam się wzorować, jest tam chyba tylko po to, żeby był, bo absolutnie się na nim nie wzorowałam. Jedynie co to fakt, że nazwijmy to po imieniu Jeffuś jest przodem. A poza tym to chyba nic więcej nie łączy mojego rysunku z tym fanartem. Bo no po co miałabym łączyć cudzy fanart z moim rysunkiem? Chociaż wiele razy mi się zdarzało wzorować. Ale no, wzorowanie to nie jest kradzież, to nie jest plagiat, to jest po prostu inspiracja. Ale cóż, no powiedzmy, że macki Slendera były dość trudne, bo mi się ręka cholernie trzęsie, a ja tego nienawidzę, więc no było mi ciężko to narysować. Ale mam nadzieję, że to jakoś wygląda. I tak swoją drogą Jeff miał być w takim, jakby to nazwać, magicznym transie. Czyli miał mu lecieć jakiś dym z oczu, tak jak w sezonie trzecim na samym początku, co tam ten Sombra miał jakieś magiczne drzwi prowadzące do koszmarów. Jednak szybko zrezygnowałam z tego pomysłu, bo no cóż, za bardzo mi się ręka trzęsie, żeby robić takie rzeczy. A poza tym ten dym miałby wyglądać jakoś ciekawie, a no nie byłam zbyt kreatywna tamtego dnia, więc Wolałam zrezygnować z tego pomysłu. No dobra, teraz tak trochę wracając do mojej creepypasty. Chcę od razu powiedzieć, nie, nigdy nie napiszę ponyfikacji Jane, mimo tego, że kucyk Jane się nieraz pojawiał. Dlaczego nie napiszę tej ponyfikacji? Nazwijmy to po imieniu. Ja nie lubię Jane. Jej postać w ogóle nie powinna być brana pod uwagę ze względu na to, że Jeff jest pierwotną pastą. I gdyby chociaż wspomnieli o dziewczynie z sąsiedztwa, o dziewczynie z klasy, która zostawia liścik dla Jeffa, czy cokolwiek, o czym ja w mojej paście też ani razu nie wspomniałam, bo uznałam, że nie ma sensu wprowadzać aż takich zmian, to no cóż, gdyby ona była wspomniana, to istnieje szansa, że jej pasta miałaby jakikolwiek sens. A tak to ona pojawia się znikąd, nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego i mamy być szczęśliwi, bo ona jest. Ale dobra, filmik już prawie dobiega końca. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Pragnę Wam przypomnieć o łapce w górę pod tym filmem, o subiku na moim kanale. Pragnę Was też poprosić o zostawienie opinii na temat mojego rysunku w komentarzach na dole. Ja się z Wami żegnam, kopycio i cześć! Do następnego filmiku!